Są z nami trener Anwilu, pan Milija Bogicević i zawodnik Michał Sokołowski. Pierwszy w nowym roku mecz, emocjonujące widowisko, ale to gospodarze byli górą. Proszę o komentarz trenera Bogicewicza.
Gratulacje Assecu. Mislim da su zagrali bardzo dobrego meczu. E, widać, da nowi zawodnik je podał neku nowu dimenziju Asseco. Mislim da smo mi przegrali mecz, szczególnie u pierwsze dwie kwarte, tak nismo uložili mecz po naszej myśli. E, nismo grali dobrze u, u odbroni, nije bila ta energija koja je bila potrzebna. Źle smo bronili rzut za tri punktu, zbyt łatwo je Asseco mao pozycję. dziewięć siedem, co prawda trudno, ovaj, kiedy przeciwnik ma dziewięć rzutów, siedem trafia, to jest wspaniała skuteczność, nie ma co mówić. Mislim da smo u czwartej kwarty, da bi wygrali tego meczu, da smo znali, imali troszeczkę u, u głowie e, fokus i da smo zrobili faulove e, które smo mogli zrobić, szczególnie u zatrzymaniu szybkiego ataka i mislim z, te, z tego, da je Asseco trafio dziewięć punktów i e, to je moim zdaniem zdecydowało ovaj ten. No co, głowa do góry i już myślimy o Turowie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Michał Sokołowski. Panie Michale, jak to z boiska wyglądało?
Wyglądało to bardzo źle. Na pewno graliśmy, można powiedzieć, nic nie graliśmy w obronie. Zawodnicy Asseco robili z nami co chcieli, penetrowali, oddawali, no i mieli znakomitą skuteczność za trzy punkty, sześćdziesiąt procent przy dwudziestu rzutach, to jest bardzo, bardzo dobrze. Nie wiem, jedyny plus tego to, że zbiórkę wygraliśmy jedną zbiórką, ale wygraliśmy tak, gdzie, gdzie zazwyczaj mamy problemy z tym. Tyle.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania?
Jest. Dziękuję.
Nie ma pytań. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Konferencji prasowej, tym razem z udziałem zwycięzców, czyli trenera Dawida Dedka i Przemysława Frasunkiewicza. Gratulacje, panie trenerze. Bardzo dobry mecz na początek nowego roku.
Dziękuję bardzo i dobry wieczór. Chciałbym na początku pogratulować przeciwnikowi, bo jednak w tym sezonie się prezentują naprawdę na wysokim poziomie. Dla nas to był bardzo, bardzo ciężki mecz. Anwil zagrał w sumie bardzo twardo, postawili nam wysokie warunki, ciężkie warunki, dlatego się o tyle bardziej cieszę, że nasi zawodnicy byli w stanie odreagować na to. Oprócz tego, że Dulkys nam robił problemy na początku, mieliśmy trochę problemów z ich zbiórką w ataku, specjalnie w drugiej, w drugiej kwarcie.
E, poza tym e, dzieliliśmy się z piłką, mieliśmy dwadzieścia trzy asysty i myślę, że w tym e, meczu, jeżeli był, jeżeli był do tej pory nasz najlepszy mecz, mecz z Koszalinem na wjeździe, myślę, że to był w tym sezonie jednak dla nas najlepszy mecz i, i muszę pogratulować każdemu z zawodników za to, co prezentował na boisku. Jednocześnie też chciałbym podziękować kibicom za wsparcie, które nam dają z meczu w mecz i które nam zawsze bardzo pomagają. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przemysław Frasunkiewicz miał swój udział nie tylko w zwycięstwie, ale także w tym festiwalu trójek, bo pod tym względem zespół spisał się dziś znakomicie. Gratulacje, panie Przemku, i kilka słów o meczu poproszę.
Przede wszystkim zadowoleni jesteśmy z tego, że po tak, można powiedzieć, na swoje życzenie przegranym meczu w Koszalinie potrafiliśmy się odbudować, nie spuściliśmy głów i, i podeszliśmy do tego meczu skoncentrowani w stu procentach. Na pewno cieszy to, to zwycięstwo, szczególnie, że, że w tym sezonie już parokrotnie graliśmy z Anwilem. Zawsze czegoś tam brakowało. Trener uczulał nas, że jeżeli chcemy wygrywać z tymi drużynami z samego szczytu, to po prostu nie możemy sobie pozwolić na, nawet na minutę jakiegoś tam zwątpienia czy, czy, czy głupoty. Dzisiaj, myślę, utrzymaliśmy tą koncentrację przez czterdzieści minut, dlatego wygraliśmy mecz.
Bardzo dziękuję. Czy są jakieś pytania? Proszę.
Panie trenerze, wreszcie przełamał pan kompleks Bogicevicia. Cieszy się pan?
Nie wiem, bo go nie odczuwałem do tej pory, także to mnie pan troszkę zaskoczył.
No.
Po prostu tak jak Przemek już powiedział,
Chyba od ośmiu meczów pan z nim nie wygrał, nie?
być może, no.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze w barwach e, startu też.
Każda seria. Mhm. No tak, no, a pan liczył też pucharowe mecze?
Tak.
Tak. No każda seria musi gdzieś się skończyć, nie? W pewnym momencie, także.
Mówi się, że jesteś tak dobry jak twój ostatni mecz, czyli jeżeli trener Dedek wygrał, no to co tu więcej mówić, tak?
Ja, ja bym, no właśnie, <laughs> ja bym nawet tutaj nie mówił o tym, że ja wygrałem ten mecz, bo ten zawodnicy wyszli na boisko, pokazali każdy z nich, e, na co go stać e, i, i myślę, że, że to zwycięstwo wywalczyli zawodnicy, nie ja.
Jeszcze jedno pytanie, bo e, po raz pierwszy chyba od niepamiętnych czasów udało się zagrać wreszcie zespołowo. Aż czterech zawodników rzuciło powyżej dziesięciu punktów, dwóch jeszcze po osiem. Czyżby wreszcie e, Asseco zaczęło właśnie grać zespołowo, a już nie indywidualnie dwóch, trzech zawodników robi grę?
<clears throat> Przede wszystkim e, e, muszę powiedzieć, że mamy zespół taki, że jest zbudowany z w sumie młodych zawodników i z zawodników gdzieś już takich bardzo dojrzałych, czyli bardzo doświadczonych może lepiej. I żeby to zgrać, no potrzebuje się dużo czasu. Teraz nie można, nie można na podstawie tego meczu powiedzieć, no to wreszcie gramy, bo tak to nie jest. Po prostu, tak jak mówiłem od początku, e, trenujemy bardzo ciężko cały czas i myślę, że powoli, powoli te efekty gdzieś muszą być widać. E, młodzi zawodnicy robią naprawdę bardzo, bardzo duży progres na treningach, stawiają coraz twardsze warunki tym starszym i myślę, że to może tylko owocować w przyszłości i, i e, mam nadzieję, że pójdzie to tak jak do tej pory w dobrym kierunku.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Proszę bardzo. Nie ma, nie, tak? Nie ma. To dziękuję bardzo. Jeszcze raz gratulujemy.